Trzy, dawaj już. Boże, czerwony jeszcze. Dajcie zielone, Darek, zielone. Darek się nie słucha. Ja pierdolę. O, Darek posłuchał. Właśnie wracam z pracy i dzisiaj z rana, jak wyjeżdżałem, nie było śniegu, teraz jak wyjeżdżałem, troszkę śniegu, niewiele. Chociaż troszkę. Ale jeszcze za mało, żeby gdzieś na sanki albo na narty, albo na deskę jechać. Ale już troszkę pomału jest. Tak gdzieniegdzie. I dzisiaj był fajny dzień. Dzisiaj też jest dwudziestego stycznia, piętnasty rok. Jeszcze są ozdoby. O, niedługo też ma tutaj wyginąć. Czy już na przykład nie wyginął nasz sklep spożywczy, co był? Ratuszowy. Tak czytałem na necie.
Sunrise, sunrise. I trochę przed chwilą minąłem o hał albo straż miejską, więc nie wiem.
No, naprawdę, w sensie o tym, że to
Pomału wracam do domu jeszcze. Muszę parę spraw, ale tak pokazuję, że, już, że miejscami spadł śnieg. Fajnie, że się zaczyna pomału. Chociaż troszkę to tego. Jeszcze ozdoby świąteczne są jeszcze, które mi się bardzo podobają. I też oczekuję, żeby ten śnieg troszkę spadł, o wiele więcej, żebym mógł się wybrać na jakiś stok i pozjeździć na desce albo pouczyć swoich przyjaciół na desce pozjeździć, bo tego chcą. O ja, znowu czerwono.
Nasz kościół pod wezwaniem świętego Rocha. Jeszcze choinka stoi. Jeszcze jadę na chwilę do sekretariatu mojej byłej szkoły, na chwilę coś tam załatwić tam. O, jakieś Audi. Co? Tu czy inny sekretariat na szkoły Kosinusa? O, jeszcze muszę tylko przypiąć do czegoś rower i na chwilę wejdę do sekretariatu swojej szkoły. A tu widzimy rower, który już nie wiem ile stoi bez koła giganta. O, i będzie jeszcze nam potrzebna pewna dokumentacja. To będę musiał wyjąć. Zastopuję.
Właśnie wracam do domu. Pomału. I chyba zwyłem sobie, że zostawiłem akurat chyba portfel w domu. Właśnie jadę zobaczyć. To taki chyba epic jakiś fail, bo w plecaku go chyba nie mam. Muszę chyba jechać po niego specjalnie. I później się jeszcze raz przyjechać specjalnie do szkoły, ale już nie będę brał plecaka. O, jak dziecko popierdalało. Nieźle. Ja tak bym nie umiał tak szybko. A pan samochodzik tutaj. I teraz chcę nagrywać, żeby na chwilę wejść do domu. Właśnie wyszedłem z domu. Sorry, musiałem ubrać rękawiczki, bo jest trochę już zimno. I muszę pindalać sekretariatu, żeby się wyrobić. Bo chyba jest czynny do godziny osiemnastej, ale ciężko trochę tak wyjść po śniegu. Trochę, bo tak trochę ślizgo. Jak ma się jeszcze uszkodzoną nogę. I nie wiem, jak to będzie teraz widać, ale chyba na, na zielono, jakby, jakby w Matrixie. Patrzę przez telefon. To jest hala. A tam bojca.
Teraz może zrobię jakiś malutki triczek z P K. Jakoś się pomału udało. I to było kiedyś też boisko, ale przerobili je na parking. Trochę bez sensu, bo dzieciaki się bawiły. Stare młode czasy. Tam jest moja stara gimbaza. Ale patrzę, że furtki są zamknięte, więc chyba się nie przejdę przez nie. Ale nawet się wspinać mi się za bardzo nie chce, nie mam chęci na skakanie przez nie. I może zaraz zakończę pomału vloga, bo zaraz będę dochodzić bez skojarzeń. Dochodzić do sekretariatu. Na czterech minutach skończę. No, spóźniłem się. Biuro rachunkowe jest mi potrzebne, czyli muszę się jutro wyrobić do godziny siedemnastej. Z tego co wygląda. I dzisiaj właśnie już niepotrzebnie zakręciłem. Mamy taką informację, że sekretariat. Można dać poświecę, zobaczyć.
O, dopiero zapalili światło bramy. Mam jakieś ogłoszenie. Sunrise. Teraz mogę iść na spokojnie. Już do domu już. Ten koleś nie wiem, co on wyprawia. Na chodniku. Sądziłem, że oni będą do godziny siedemnastej, tfu, co ja mówię, osiemnastej, a okazuje się, że do siedemnastej. Beach please na nich. Tam kiedyś naprawiałem swój telefon, swojego H T C. I przeskoczyłem jakoś ten murek, żeby się nie wywalić. I pójdziemy teraz koło byłego gimnazjum. O jest, ślisko jest. Trzeba uważać momentami, bo można się naprawdę wyłożyć. Bo teraz przez kilka dni nie było śniegu, a znów się pojawił. Czekajmy swojego domu, ja się jako wystraszyłem. Nie wiem, czy widać mojego gimnazjum było. Stare, dobre i złe wspomnienia z gimbazy. Z poręcz. I dzisiaj myślałem właśnie, że się wyrobię. Miałem dzisiaj robotę fajną i miły dzień. Myślałem, że się wyrobię do osiemnastej. Okazało się do siedemnastej, więc nie wiem. Jak mam to myśleć.
Jadę na dół, mogą wyjechać. Właśnie. No, jedzie prosto tu. No i tak, więc mogę przejść na skosie. Więc i taki easy. A tą dróżką też tam łaziłem do gimbazy. O, ktoś na tym, na bojcu. Miałem takie głupie wrażenie. Nie, chyba głupie wrażenie. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy trollować, czy nie trollować samochody. O, coś tu widziałem, ktoś narysował. Nie wiem, czy coś będzie widać. Zaraz poświecę latarką. Wow. Patrzę, że to telefon nie ma latarki, więc muszę sobie czasami innym telefonem poświecić, swoim starym telefonu, który jeszcze ledwo, o ledwo działa. Jakiś młodzi tam. Nie wiem, jakieś młodziaki dwa. Sanki tu były jakieś może. Nie wiem, dokładnie dwa barany gwiżdżą.
Nic nie jest. Jeszcze mogę odebrać gazetki z odbioru, więc skończę vloga i mówię wam cześć.